Siema, siema, dzisiaj będę grać z moimi dwoma kolegami i Piotrkiem i Filipem. Ogólnie to będziemy grali bedwarsy. Zagraliśmy dwie rundki, dwa winy wpadły, więc warto oglądać. Była jedna dzisiaj śmieszna akcja, więc no, zapraszam do oglądania. Dobra. Ja obudowuję jak coś.
Spoko, ja... Rzucicie mi golda? Coś może sobie TNT jumpem polecę.
Ja to fireballa.
To też rzuciłem ci jeden.
Ja to fireballa zbieram.
Dobra.
Tam masz jeden.
Daj mi golda.
Masz.
Super. Dobra. Kupuję sobie TNT.
Ja zrobię fireballa.
Nie, już, już, już.
Dobra.
Już mam. Gdzie jest team najbliższy? Dobra.
Idealnie.
Lecę najpierw na diaksy. Jezus, nie, spadłem z TNT, ja jestem...
Ej.
Ej, proszę, polećcie na diaksy, na żółtych bardziej. Ma ktoś jeszcze golda?
No to sobie takie co ja obuduję jeszcze wełną.
Ma ktoś golda?
Ja nie mam żadnego.
Nie mam.
Ja się zlamiłem. Żal, mam krótki mecz. A nie masz w Ender Chestie golda żadnego? Nawet jeden.
Nie, nie mam. Mam tylko 4 endstone'a.
Może mam, ale ja już nie jestem w bazie.
Kurde.
Mam jeden golda.
Dobra, super. Dobra, już na diaksach jesteś?
Co się stało?
Full podjazd. Kurde, zginąłem.
Ej, ale przynajmniej zniszczyłeś im. Nie wiem.
O, ale super. Jak ja w tą gierkę dawno nie grałem. W Bedwarsach, kurde, ja TNT Jumpa prostego nie potrafię. Daj mi golda.
Nie, teraz nie mam żadnego. To znaczy chyba mam będę ciężkie, ale jestem na diaksach, to czekaj.
Dobra, to już nieważne, już nie robię.
Żółty się buduje na ten diaksy do nas.
Dobra,
Spadł.
dobra, ja tam idę.
Podbuduje się na niego. Nie padł.
Ja próbuję z bridge'em. Nie wiem. Kurde, wróciłem jeden blok.
Oj, spadłem, Jezus Maria!
Fireballa walnął.
Kurde, spadłem.
Ale na szczęście.
Ale Jezus, jakby się...
Tak zabiłem.
Kurde.
Aj.
Są na bazie? Nie.
Daj tego golda. Jeden gold, ma ktoś?
Nie mam.
A ja mam, dobra.
Ja mam, ja mam.
Już za późno.
A dobra, ale tak rzuciłem ci.
Polecę od diaksów na tego.
Dobra, tutaj się zabijają, widzę. Ej, green, green.
Nie podskoczyło, dobra, nie! No ja piąty raz ginę w przepaści.
Ojej, da.
Ja idę żyć.
Ile kosztował Sharpness?
4, ale nie wiem, ile tutaj kosztuje.
Zobaczę.
4. Nie robię żadnych TNT jump. Będę po prostu się budował.
Ja dałem te czyste sobie.
Albo
Ma ktoś diaksów trochę?
ja nic nie mam.
Ja mam.
Ale mam 6 emerald.
Ja potrzebuję dwóch na razie diaksów, to Sharpnessa bym kupił.
Jakbym skakał w tej grze, to by było git.
Ja mam jedno, ja mam jedno.
To daj.
To chodź, tutaj jest.
No to macie diaksy kolejne, jak chcecie.
Dajcie. Ja nie mam ostrza. Masz.
Bo jeszcze potrzebuję jednego.
Ja sobie kupuję armor.
Dobra.
Siekierę. O, co kupiłem.
Prawie spadło mi mikrofonem myszka. O, dobra, mam diaksa. Idę nam kupić Sharpnessa jak coś.
Ktoś chce armor żelazny?
Ej, ja mogę. Nie mam.
To ile masz? Jeden złota. Masz ile ci potrzebne? Ile ci potrzebne?
Ja mam trzy, masz.
A to...
Tylko 40 CPS-ów, a gość mnie zabija. On robi jakieś 100 CPS-ów, chłopak.
To jeszcze jednego golda.
Ej, macie złoto?
Jeszcze jednego golda potrzebuję.
Nie. Iron.
Ale już mam.
Macie irona?
Lecą do nas chyba.
No, a ja kupuję tego. Sharpnessa mam.
Zbieraj
Ta, lecą do nas o temę.
od środka. Mamy dwa dojścia do środka. Dobra, weźcie ten.
Ten diaksach jeden był tutaj.
Gdzie jest ten green? Dobra, dawaj, idziemy.
Chyba nie idzie.
Ale bardzo nie coś pilnuje,
Nie klepnął chłopak. Dobry, dobry wariat.
Gdzie nie mają bazę?
Aha, plecy dostałem.
Idzie ktoś do bazy? Do nas czy nie?
Nie, ja wszystkich zbiłem tam.
Dobra. Ja się klepię z Greenem jakimś. Zrzuciliśmy się z nim.
Dobrze, go chociaż rzuciłeś.
No.
Dobra, wiem jaką taktykę zrobię. Widzę, że dwóch kampi ma.
Nie, ej, weźcie, wywalcie tych greenów z bazy, to ja im zniszczę wszystko. Bo jestem u nich generalnie w bazie.
Myślę, że to takie łatwe.
Poczekaj, spróbuję. Ale to może być ciężko.
Wiem. Jestem u nich na moście, idą. Jeden tylko został, jestem, żeby...
Gdzie nasi idą na środek, czy gdzie?
Ej, na środek idą, no. Podjeżdżają pewnie.
Ja zrobię TNT jumpa.
Proszę, idź! Green jeden!
Na środek.
I tak niby usłyszeli, że...
Green idzie tutaj na diaksy gdzieś, ale nie wiem czy.
No, biegnie do nas do bazy, wariacie.
Da, no do nas idzie, no. I gonię go.
Szybko, weź.
Jesteś w bazie, czy nie?
Musisz go zrobić. Nie.
Niszczę. TNT walnął.
Ja biegnę za... Chłopie, za tobą jestem.
Chłop chyba na X-ray gra. Ale w bloku się zgliczowałem.
Dobra, leży.
Jezu, ale go zabiję na szybko. Ej, kolejny!
Dobra.
Ale dostał strefę. Ale chłopak 18 kombo mam.
O, cześć.
Cześć, bazę?
<laughs> Dobra.
No. 18 super.
O!
Dobra, git jest.
Wróciłem 2 M.
Co zrobiłem.
<laughs> Nie wiem. <laughs> Zostawmy to, będzie na pamiątkę.
Dobra, idę zrobić sobie ten.
Dobra, podjeżdżać. A idę ich podjeżdżać.
Mam 3 diaksy, kupię szybkie kopanie, żeby szybciej się biło. To jest chłopie, OP.
Dobra.
Kurczę, już dosłownie jest milisekundy było od tego, żeby ja mam.
Ja sobie kupię jakiś kilof, bo przydałby się.
Kupuję sobie niewidkę sobie kupuję.
Sekundy było od tego, żeby...
Nie wiem, jak to łóżko są budowane w ogóle.
Nie wiem, zabudowałem mi byle jak. Trzymaj diaksy.
Dobra, dzięki.
Idzie,
Będę...
Co we dwóch?
na M, na M idą.
A dobra.
Dobra.
Nie mam nic, nie mam nic. W sensie...
Ja niewidkę mam.
Dobra, git.
Chodź tu.
Wypitą niewidkę.
Fireballami wrzucony.
Gdzie oni są?
Na diaksach swoich. Od lewej, od lewej. No zauważysz mnie. No.
Widzę, widzę.
Ja
Biegną ci niewidką.
Nie, jest.
mam cztery diaksy kolejne. Kupić coś? Mam razem 5.
Gdzie oni są?
Trzech na mnie, trzech na mnie, trzech na mnie. Trzech jest na tym moście.
Zostali tylko oni, co nie?
Od tyłu idźcie, tak, od tyłu idźcie, od tyłu, od ich, do ich bazy. Jeden jest u nich, jeden jest w bazie.
Poczekaj, ja jeszcze kupię ten.
A, ty tam jesteś, Fisek, okej.
Kupiłem nam jeszcze tego. Protection.
Ej, jeden jest w bazie. Ej, dawajcie, jeden jest w bazie, sam. Dobra, klepiemy się, Fisek.
Ten jeden low, total low.
Dawaj go, dawaj tego.
Aha! A maksymalny... Aha.
Kurde, skomował mnie. No.
Dobra, ja idę kupić jeszcze tego, protection lepsze. No.
A ja nie wiem, jeden tak mi sknokował. On ma jakiś albo knockback stick, albo ja nie wiem.
A poczekajcie, kupuję nam protection.
Ja kupuję rewolwer.
Dajcie mi... Ile kosztuje ten knock stick?
Knockback gdzieś 5, ten, 5 golda.
No nic, nie chce mi się zbierać.
Dobra, ja kupuję zaraz fireballa. I mieczyk.
Może bo niewidką mogą być.
Mieczyk ironowy i fireballa.
Dobra, no,
Albo refa. Nie wiem. Dobra, mieczyk ironowy kupuję.
no nie nadal kampią w tej bazie?
Chyba tak.
Dobra.
Jeden patrz, ale to strypuje. Ej, już, ucieka, jest, ucieka, drugi idzie, drugi idzie.
Idę, idę, idę.
Dwóch mam, od dwóch diaksów, od dwóch stron. Ale jeden taki low.
Ej, co ty? Ej, ale to jest skam!
Jeden taki low, jeden taki low, że to hit.
Maksymalny limit wynosi 13 CP.
A Jezu, spadłem, co ja zrobiłem. Dobra, ale przynajmniej będę teraz w bazie szybciej.
O.
Wbił, jaki debil.
Ja.
Przepraszam za przekleństwo.
<laughs>
To przekleństwo XD.
No nie było przekleństwo, no zawsze.
Dobra.
Nie, no nie, no nie, no kurde! Trzech jest na diaksa. Dobra, ja to kluczuję. Pęk. Jeden ma kilo i to dosyć dobre.
Kupię lepszy ten.
Dobra, ja idę od drugiej strony, ja idę od drugiej strony.
Uważajcie, bo jeden może być niewidkę i może nam zawsze niszczyć łóżko.
No, no, no. Ja idę od drugiej strony.
Ile kosztuje pułapka? A tutaj są.
Gdzie oni są? Fisek, gdzie oni są?
Ja bym pułapkę kupił, ja bym kupił tego.
No, żółty.
Ja bym kupił trapę, jakby mieli być na tym, na niewidce.
No to kupuj trapę, kupuj.
No bo to ja idę kupić trapę, tylko sobie diaksy zbiorę. No mam 3 diaksy, czy 4.
Tutaj, tutaj. Trzech na mnie. Idzie jeden. Albo i nie.
Ja idę kupić trapa na razie. A jakiego trapa kupić?
Dobra, będę się nimi klepać chyba. Idzie do wody. Dobra, dawaj się tego. Dawaj, zepnij go, zepnij go.
Tak, zawsze się boi.
Idę. Idę od tyłu, idę od tyłu im.
Jeden dead. A jednego zabiłem.
Bijecie jeden. Nie, zabudował mnie. Jeden fireballem mnie uderzył, on nie mam bloku, nie mam bloku, nie mam bloków.
Idę. Rzucą mnie już, dobra.
Idę. Dobra, będę mieć farta. Dwóch na jednego. Kurde, dwóch na jednego mam, nie mam szans. Nie.
Blok mi wziął jednak.
Dobra, ale...
Mam dwóch na jednego.
Jeden
Dwóch na jednego też mam.
Dobra, tyle. Ja to klaczuję.
Dobra. Dawaj go, raszujemy ich, raszujemy, mamy 2 na 2.
Wziąłem tylko drewniany, kurde, mieczek kasa. I jak jeden.
Raszujecie, raszujecie?
Aj, dobra, ja padłem.
Ale podłeś tak. O. Ej, ale czemu maksymalny limit wynosi 13 CPS?
No, no ma.
Mnie to tak irytuje, mi się wyświetla na cały ekran i nie mogę bić.
Chodź tu.
Bo ja kupię sobie kamienny na szybko. A poczekaj, kupię sobie jeszcze jakieś bloki.
Ej, dobra. Będę mieć meka chyba. Będę mieć meka.
Ej, nie ma co.
Dobra, ja się buduję do nich od góry. Ej, koło strefa idą.
O,
Zrzucili mnie.
Się hobby przynajmniej.
Kurde, chciałem ich trapować, ale się nie udało.
Biegnę.
Chciałem ich trapować, ale się nie udało.
już idę.
Dawaj, Fisek, Fisek!
O, zlagowałem się!
Nie!
Zlagowałem się! Ale to jest scam. Nie no, zlagowałem się!
Jeden miał tych chyba gdzieś 6 HP, kurde. Fiolowa jeden.
Ja się laguję, dobra, tylko Oxford jest, nie powiem jaki, bo to jest shit.
Trapować się nie udało.
Ja się zlagowałem w połowie gry. Super, jak biegnąłem na nich, już zabijałem.
Dawaj.
Kupię sobie jeszcze jakiś mieczek.
Oni będą kam.
Na szybko. Lepszy.
No jeszcze żelazny zawsze, znaczy zwykły, kamienny.
Nie?
Ja mam kamień. Bo drewnianym to nie sądzę, że coś im zadam.
Czemu to tak TNT?
Weź tam kamp, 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 kamp tam.
Po co mi TNT mi? Nie wiem po co. Zmarnował gota. Fuck, fuck. Dawaj, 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 dawaj go.
Dojeżdżaj, dojeżdżaj, dojeżdżaj.
Oni wszyscy są w bazie. Teraz?
Jeden low, leży, leży, leży.
Jeden ma takiego loła, ale maksymalny limit CPS-u masz.
Leży!
O, dobra, GG.
Dobra, git.
Pierwsza runda i win.
No.
Cztery drużyny na mnie, no to co to ma być? X, las.
Dobra.
Dobra. Lecimy.
Dobra.
Ja budowujesz.
Ja znowu obudowuję jak ktoś.
Potem idę się uczyć. Zapisarkę.
Lecimy.
No, idę się uczyć.
Dobra, no to...
No i super.
Jezu, postawiłem źle blok.
Dobra.
Ma ktoś kilof?
Właśnie potrzebuję klefa.
Mam kilo.
Bo źle postawiłem ten blok tam.
Jeszcze siekierę kupię.
Ile kosztował kilof?
10.
A to sobie kupię.
To źle postawisz, no?
A tak. O dobra, to dzięki. Ja buduję jeszcze wełną.
Dobra, mam wszystkie rzeczy.
Już zieloni są na M. I mają, kurde, nie, zamiast łóżka mają zamek.
Nie gadaj. To TNT trzeba.
Właśnie wiem. A wskakuję. No zapraszam, no.
Ja to jeszcze
No i będą skakać po tej górze.
kupię.
No czemu nie wskoczysz, wariacik?
Dobra, patrzę, czy ktoś jeszcze nie idzie. No. Redstone, redstone.
Na środku czy...
Weź ty, kurde, high groundzie jeden mały. To będzie high ground robił.
Na środku są redy? W sensie?
Nie. Nie, ja nie mogę.
Co?
Nie no, dobra, ale oni są łatwi, oni mają tylko wełnę. Rzeczy.
Redy?
Tak.
Dobra.
Dlatego kupię nożyce. Lutem to... D.
No i super.
Dobra, idę ich zniszczyć, idę ich zniszczyć.
Klepię się z jednym.
O, dwóch zabiłem! Dwóch zabiłem.
Leży.
Dobra, zmieniam tego teksta, bo mi się nie podoba.
Ej.
Kupuję armor.
Aha, dostałem od full damage'a.
Dobra. Mati, teraz... Przy... Lęski. Teraz to powiedziałem.
<laughs>
Odcinku, że taki...
Nie ma problemu. Co powiedziałeś, ale dobra. 10 razy dawaj.
Jestem jakiegoś
Chodź tu.
Ja bym jakiś diaks ogarnął, to jeszcze Sharpnessa byśmy kupili.
nowego TXT.
Ej, jeden wchodzi nam.
Co to za TXT jest?
Zależy.
No przecież laga! Nie, nie można.
Ej, jeden nas podjeżdżają.
Dobra, no i tak ich zjadę.
Wszyscy, kurde.
No.
Jezu.
Nie ma fokusa. Niszczy nam?
No i super.
Ja nie wiem. Co się dzieje?
Jeszcze jest zielone.
Dobrze!
Super.
Nice.
Teraz redy uciekają, boją się.
No.
Dobrze!
No
Ale dobrze!
Teraz to będą czekać.
ale jeden red musi od pleców wejść, bo czemu nie?
Dobra, gdzie oni są? Ja bym tych redów wyjechał.
TXT też jest taki badziewny trochę, można powiedzieć. Można by rzec. Nie wiem jak to.
Kurde, ten red, nie wiem, czy on podjeżdża. O, zginął.
Tego cybera sobie założę.
Ja bym do yellow poszedł, wiecie?
Co?
Oni mają mocno obudowane? Czy nie?
Kij to wie.
Nie wiem. Nie wiem.
No i to mój ulubiony TXT, na tym robię cuda. No i yellow do nas idą właśnie.
Goń go, goń go, ja idę do niego.
No ja...
Do bazy idą?
Nie, ja idę do bazy do nich.
Ale nie. Idą.
Nie, oni nie idą.
Od pleców robię jednego tego. Leży.
Będzie high ground znowu.
Nice, jaki tam masz? Chodź tu.
No ale TNT będzie. No czemu on?
Kurde, nie udało się.
Chyba
Jakim prawem?
Jestem Pablo.
nie żyje.
Ej, ja mam po 50 CPS-ów na drag clicku, a oni mnie zabijają.
Dobra.
Aha.
No przecież oni ledwo klikać pewnie w tą gierkę potrafią, no.
Chodź tu. Nie! Skończyłam się! Tylko strefuję! No! Ale kurde, no dlaczego wszyscy kupują jakiś kurde żelazny mieczyk? Kurde, śmieszne. Green mają mocno budowane.
No, są takimi botami, że ich dwóch orobiłem.
Dobra, to...
Nie! Jezus Maria.
Dobra, ja idę do tych green czy głupi. No nie wiem, czy... Nie...
No jakaś kurde misia, co ty myślisz sobie? Strefę dostajesz. A kolejny idzie, jakiś lachuś.
Ale leży. Jakiś Lukas.
O kurde, ale się zlopał.
Jakiś Lukas.
Gdzie oni?
Ja tu zrobiłem wcześniej takiego chłopie god moment, że to...
Gdzie są? Gdzie są ci?
Ale odleciałeś.
Zarzucił mnie.
Nie, no ta Mikusia przecież jest takim botem, że ja się załamę psychicznie.
No.
Ona powinna zapisać się, kurde, na granie w turnieju.
Dobra. No dwa TNT straciłem przez jakąś osobę, którą nie umiem grać. Chciałam no. Kurde, bo mają nowy miecz.
Dwa TNT.
Dobra, no, mam
Dwa TNT, dużo wełny.
dwa TNT, ale zginąłem.
Szybko w w sumie.
Dobra, ja fireballem bierz.
Oni nie mają szans teraz.
Dobra, wierzę im.
Tylko sharpnessa by się przydało.
Ja mam jakiś dziwny odcinek.
No jak ja mam po 66 FPS-ów teraz?
Nie wiem.
Nie wiem jakim cudem.
Tylko zieloni zostali.
No.
Tak, tak.
No jakaś Mikusia ma lepszego, 50 CPS-ów ma.
Aha, gdybym miał tylko kill off.
50 CPS-ów, chociaż się nie.
Ej, ta Mikusia ma 50 CPS-ów, ja walę 60 CPS-ów na sekundę, no.
Ręką jeszcze.
Baza, baza, baza! Idzie!
Gdzie baza?
Nie, kurde, ja kupuję kill off, ja bym im zniszczył, ale kurde kill offa nie miałem.
Dobra, idę.
Na tej górze.
Pomszczę twoją śmierć.
Ja kupuję kill off i ich niszczę.
A to jest to budowa jakaś duża mega. No ale kurde, nie wkrokuję na 15 km.
Tu nie mają jeszcze, kurde, drewna pod tym, dlatego kupiłem.
Jeszcze na górze ktoś jest. Oj, zginął, nie wiem.
Jezu, ja mam jakie lagi.
Ja bym ich zabił, ale... Znaczy, ja bym zniszczył. Mógł spróbować, ale kurde. Ja nie miał kill off wtedy.
Ja kupię. No nie, kupię dobrze.
Oni wszyscy pójdą pewnie na naszą bazę, a ja się skampię i poczekam, aż wyjdą wszyscy z bazy. I im zniszczę łóżko. Więc chrońcie bazę, ja sam ich zraszuję. Idźcie chronić bazę według.
Teraz ich podjadę, bo się tak przygotowałem, że już po prostu muszę.
Weź mnie tam we trójkę może wiedźmy.
Nie, bo nie pójdą naszej...
Wychodzi jeden. Bo...
Masz jakiegoś firebola?
Zabijcie, zabijcie, zabijcie. Ja mam fireball.
No to rzucaj pod nich.
Zaraz, bo nawet...
No.
Jestem w bazie.
I wywala ten.
Gdzie ona jest?
Nie musimy ich z bazy wywalić.
Ja wiem. Ale oni się ciągle kampią w tej bazie.
No wiem właśnie.
Pisek, jedziesz ich. No, a ty tutaj jesteś dopiero. No dobra. Ja ich jadę. To co oni robią? Ja nie mogę.
Zamek, chłopie.
Dalej są wszyscy. Jezu, co ja zrobiłem? Nie wnikajcie.
Dawaj do góry.
Że myszką tak wyszło, że normalnie że wleciał w kosmos.
Dobra, idę do ciebie. Dobra, dzień rzucaj. A tak wysoko?
Mhm. Uważaj, uważaj, uważaj! Fireball.
No jest!
Jezus Maria! Co ty zrobiłeś?
Fireballem strzeliłem i on wybuchł na mnie.
Właśnie w tym momencie nie wiem, co się stało, ale fireball poleciał jakby w nich, jakby nie wiem, czy to się odbiło od Fiska, czy co, ale nie wiem, możecie pisać w komentarzach, jak ten fireball w ogóle poleciał, nie wiem, dziwne.
No co się dzieje z tym?
Co oni za forty budują w ogóle jakieś kosmiczne?
No, jakieś... Nie mogę! Te fireballe są tak zwalone. Rzuciłem fireballa w Miki trafił.
Praktycznie przez to teraz przegraliśmy.
No pokczam. No po prostu pokczam.
Ja tu oddaję swoje życie, a ten mi rzuca fireballa pod nogi.
Ja.
Ja nie rozumiem, jak trzeba w nich rzucić. Bum. Dobra. Jestem u nich w bazie.
Nie wiem, kurde.
Idę do nich do bazy.
Tam na górze.
Kurde, ja nie mam bloków. Oni tak obudowali tą bazę. Nie, to potrzeba z 3 TNT. Nie, no dobra, to nie.
No, kawał.
Dobra, wbijaj im tam, nie.
No, boli cię coś, chłopie. Tylko oni tam mają fortecę.
<laughs> Przecież widzę to na górze.
No bez kitu. Oni tam mają jakąś bazę potężną.
A możesz odsłonić górę? O nie, pan.
Aha.
Co to robisz? Lisek,
Wydałem.
Boli cię coś.
mogę iść? Tak. Jezus na drzewie. Weź mi gdzieś tutaj, żeby mógł TNT postawić. Na górę, na górze zniszczcie, na górze zniszczcie.
Gdzie masz fireballa do rzucenia?
Fuck, weszli tu.
Tak.
Ajajaj. Nie w bazie.
Jezus Maria. Poczekajcie, ja kampię u nich bazę.
Łóżko mają odsłonięte.
Już.
No.
Nie, już za późno.
Nie, no kurde, oni mają taką bazę, że jak się to im w ogóle obudowanie już.
Ja bym od boku im wszedł.
Nie no, mówiłem, żeby rozwalcie to na górze, jakby jak rozwalili to na górze, to już
Oni z bazy wychodzą.
taka, że...
Chyba. Ej, dawajcie ktoś teraz od boku im wejdzie, bo oni z bazy wychodzą. Chyba.
Serio?
No tak. Jak oni są na moście tym. U nich.
Ale są laki. I kupili TNT. Ale dobrze. Przynajmniej zniszczyłem. Gdzie oni są? Raszuję ich.
Dawaj, dawaj tam Melusie. A, nice.